Dzień dobry ze Słowem, kochani, witam Was serdecznie 9 listopada, w sobotę, dziś budzik siewcy tradycyjnie z Ewangelią, komentarzem. I modlitwą w liturgii dzisiaj obchodzimy święto rocznicy poświęcenia Bazyliki Laterańskiej. Prosimy Was tradycyjnie też o włączanie się w naszą misję. O to byście siali Słowo Boże razem z nami, a możecie to zrobić w bardzo prosty sposób przez przyciśnięcie przycisku: subskrybuj. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, do tego cię zachęcam. Przechodzimy do Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Jana. Zbliżała się pora paschy żydowskiej i Jezus przybył do Jerozolimy. W świątyni zastał siedzących za stołami bankierów oraz tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie. Wówczas sporządziwszy sobie bicz ze sznurów, powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły, porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: Zabierzcie to stąd i z domu mego ojca nie róbcie targowiska. Uczniowie Jego przypomnieli sobie, że napisano, gorliwość o dom Twój pochłonie mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do Niego, jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź, zburzcie tę świątynię, a ja w trzy dni wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do Niego Żydzi, 46 lat budowano tę świątynię, a Ty ją wzniesiesz w przeciągu trzech dni? On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy z martwych wstał, przypomnieli sobie uczniowie jego, że to powiedział i uwierzyli pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. Obraz, który nam dzisiaj towarzyszy w Ewangelii, to Jezus, który przechadza się po Jerozolimskiej świątyni. On się tam bardzo dobrze czuje, on się tam czuje jak w domu, kocha to miejsce. Uwielbia do tego miejsca wracać. Tam właściwie czuje się u siebie. Ma do tego święte prawo. I widzimy na jego twarzy zdumienie i smutek, a potem także złość, gdy zauważa, że to święte miejsce jest zdeprawowane przez handel i przez jakieś brudne interesy. Więc widzimy także jego gniew. Módlmy się. By nasze serce nigdy nie przypominało tak zdeprawowanej świątyni. I módlmy się także w intencjach, które przynosimy na tą modlitwę, intencjach być może zapisanych w komentarzu, do czego zachęcam. Panie Jezu Chryste, wejdź do świątyni mojego serca, do tej świątyni, która wcale nie przypomina świątyni Jerozolimskiej, jest biedna, być może brudna. Przyjdź i swoją obecnością tą świątynię uzdrawiaj, odbuduj ją, uczyń ją piękną przez Twoją bliskość. Ty, Panie Jezu Chryste, żyjesz i królujesz na wieki wieków. Zapraszam, wpisz do komentarza pod tym filmem swoją intencję modlitwy na dzisiaj. Na każdą intencję odpowiadamy słowem Bożym, słowem wsparcia, pocieszenia, fragmentem dedykowanym specjalnie Tobie. Módlmy się wspólnie w naszych intencjach. Do usłyszenia.